Cześć moi kochani, jestem Zajączek. Dzisiaj czeka na nas symulacja G K S-u Katowice w pierwszej lidze we Fifie dwadzieścia trzy. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a chcesz, to fajnie, bo możesz oczywiście zasubskrybować mój kanał. Dziękuję. Drugie ogłoszenie parafialne dotyczy oczywiście moda, którego możecie zastać ze strony FIFA Site i cieszyć się jedną z osiemnastu drużyn, które występują w pierwszej lidze. Chłopaki się postarali, są między innymi nasze przyśpiewki na stadionach, składy, zdjęcia piłkarzy, trenerów, herby, stroje. Dziękujemy. No i trzecie ogłoszenie, chciałbym podziękować serdecznie dla tych trzystu widzów, a szczególnie mojej najwierniejszej, która wszystko lajkuje i czasami komentuje. Serdeczne Bóg zapłać. Wam oczywiście również dziękuję i czekam na więcej z waszej strony. Bez przedłużania lecim z tematem. Standardowo G K S ustawiony był z trzema obrońcami, sześcioma pomocnikami i jednym napastnikiem. Ja zrobiłem lekkie przemeblowanie, dałem piątkę z tyłu i voilà. Przesunąłem ciutkę dwójkę pomocników, żeby grali nieco wyżej, sam ustawiłem taktykę i czekałem na rozwój sytuacji. A sytuacja nie napawała radością, zresztą kibice katowickiej Gieksy przywykli do tego stanu rzeczy. Pierwsze siedem meczy zagrałem bez żadnych zmian, żadnych ingerencji w drużynę, żadnego wchodzenia do szatni Katowic. Miałem nadzieję, że ustawienie pomoże zdobyć więcej bramek oraz uspokoi obronę. Patrzyłem na kafelki i nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Po rozegraniu siedmiu spotkań G K S miał jedną wygraną. Tak, jedną. I tutaj przyszedłem z pomocą dla trenera Góraka. Byłem nieformalnie drugim trenerem i miałem większy wpływ na to, co się stanie w następnych meczach. Trochę mi to zajęło czasu, ponieważ ławka G K S-u nie jest zbyt szeroka, brakowało piłkarzy na pozycjach środkowych obrońców, było mało pomocników, zresztą co bym nie zrobił i tak musiałem liczyć na poprawę mojej drużyny. Z ataku byłem zadowolony, bo był Bergier, Arak, Błąd, Kościelniak czy Roginić. Kulała szczególnie prawa obrona, bo zamiast Wojciechowskiego co jakiś czas wpuszczałem Wasyla. Czas leciał do przodu, ja za każdym razem wchodziłem w drużynę i robiłem korekty. Zauważyłem również pewną zależność. Słuchajcie, jeżeli któryś z moich zawodników dostał czerwoną kartkę, a był to na przykład Jędrych i za Jędrycha ja bym wrzucił na przykład Tanżynę, to gra sugerowała, że na tej pozycji zagra Marzec, nominalnie środkowy pomocnik ofensywny. I w dziewięćdziesięciu procentach przez taką zagrywkę ze strony gry przegrywałem mecz. Pewnie domyślacie się, że wcześniej próbowałem robić symulację bez ingerencji w zespół. Nie chcę tego pokazywać, bo nie ma czym się chwalić, ale w dwóch sezonach byłem zwalniany po zimowym okienku transferowym i kończyłem na osiemnastym miejscu. No i ta wygrana z Ruchem. Domyślam się, że gra po prostu nie ogarnęła zmian, gdy któryś z piłkarzy był poza meczową kadrą. Dlatego musiałem walczyć przed każdym meczem. Po takich zabawach z drużyną i własnej ingerencji w zespół, drużyna przesunęła się na dwunastą pozycję po rozegraniu szesnastu meczy. Można? Ano widać, że można. Tylko było trzeba napracować się przed każdym meczem. Powoli oraz mozolnie od meczu do meczu moja strategia przynosiła rezultaty. Starałem się jak mogłem, ustawiałem drużynę. Jednak w następnej rundzie widać było braki kadrowe. Chłopaki nie wytrzymywali presji, mieli ogromne straty skupienia. Często było tak, że na jedenastu zawodników tylko jeden był skupiony przed meczem. Z pomocą uderzyłem w młodzików. Wziąłem młodego Kaczmarka oraz Holendra z naszej szkółki piłkarskiej. Mecze znowu się ożywiły, strzelali bramki napastnicy, a obrońcy nie dopuszczali przeciwników pod nasze pole bramkowe. Ostatni mecz przegraliśmy z Górnikiem Łęczna, ale końcowy wynik można uznać za satysfakcjonujący. Ósme miejsce w ligowej tabeli, w pucharze nic nie osiągnęliśmy, bo odpadliśmy w drugiej rundzie.
Ale nie to było najważniejsze. Myślę, że gdyby nie te pierwsze siedem meczy i tylko jedna wygrana, Gieksa mogła bić się nawet o baraże do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. A tak, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeżeli G K S nie wejdzie w tym czasie do Ekstraklasy, co na to się nie zanosi, moi kochani, będzie okrągły jubileusz dwudziestolecia G K S-u Katowice poza burtą Ekstraklasy. Nikomu nie życzę takich chwil, chociaż z drugiej strony część kibiców przyzwyczaiła się do egzystencji poniżej najwyższego szczebla rozgrywkowego w Polsce. Ja dziękuję za oglądanie, jeżeli chcesz drugi sezon, daj znać. Na razie.